Jesteśmy na obiekcie Zespołu Szkół Zawodowych nr 1 w Bychawie. Dzięki przychylności pana dyrektora Sprawki, zastępcy dyrektora Andrzeja Pietrzaka, mamy taką możliwość korzystania z tego obiektu.
Nasza szkoła jest szkołą mechaniczną, kształci w różnych kierunkach, kształci w kierunku mechanik pojazdów samochodowych. Także mamy klasy informatyczne, ale nawiązaliśmy ścisłą współpracę z panem tu z Bychawy, który się zajmuje, panem Bartoszkiem, który wpadł na taką propozycję, żeby takie na terenie naszej szkoły zorganizować takiego różnego rodzaju zajęcia.
Do przodu, do przodu. Czyli cały czas wysoko łokcie, motocykl kolanami i na zakrętach trzeba, kolego, do przodu siadać. Do przodu siadamy, do przodu, żeby ten motor ci kierownica nie latała, bo trzeba przód dociążyć, tak?
Który raz jesteście tutaj na treningu?
Ja jestem drugi.
A wy który raz? Drugi, ty też? Ty pierwszy? Adrenalina jest? Na spokoju pewnie, tak?
Mało.
Jak wam się podobało pierwszym razem?
Fajnie.
Nazywam się Jakub Wolski i jestem drugi raz na treningu crossu.
Kolega?
Nazywam się Łukasz Wolski i jestem pierwszy raz na treningu crossu.
Widzę, że było troszeczkę ostro jechane.
Ostatnio? Ty też?
Super, bo on jeździ na kładzie już.
Wracanie.
Nie wiem, weź sobie i to pani.
I co lepsze, kład czy motocykl? Pomogę ci.
Inne.
Czekaj, czekaj. A to jest na zatrzask. Co lepsze?
Inne przede wszystkim.
Jak pan ocenia jazdy tych najmłodszych?
No, dość dobrze, wydaje mi się, to są początki. Przyszłość naszej szkoły może ewentualnie może być. Także podoba mi się bardzo. Jestem dumny, że na terenie naszej szkoły takie coś się dzieje.